Rozdział 39. Nazajutrz nadeszła chwila odjazdu Zbyszka. On sam siedział wysoko na rosłym koniu bojowym, a swoi otaczali go dokoła. Jagienka, stojąc wedle strzemienia, wznosiła ku młodziankowi w milczeniu swe smutne niebieskie oczy, jakby chcąc przed rozstaniem napatrzyć się na niego do woli. Maćko razem z księdzem Kalebem przy drugim strzemieniu, a tuż obok Giermek z Sieciechówną. On zwracał głowę to w jedną, to w drugą stronę, zamieniając z nimi takie krótkie słowa, jakie zwykle wypowiada się przed długą podróżą. Ostańcie zdrowi, niech cię Bóg prowadzi, czas już, hej, czas, czas. Poprzednio był już pożegnał się ze wszystkimi i z Jagienką, którą pod nogi podjął, dziękując jej za życzliwość. A teraz, gdy spoglądał na nią z wysokiego rycerskiego siodła, miał ochotę powiedzieć jej jeszcze jakie dobre słowo, gdyż jej wzniesione oczy i twarz mówiły mu tak wyraźnie wróć, że serce wzbierało mu rzetelną wdzięcznością. I jak gdyby odpowiadając na tę jej niemą wymowę, rzekł: Jaguś, ku tobie jako ku siestrze rodzonej, wiesz, nic więcej nie rzeknę. Wiem, Bóg ci zapłać. I o stryjcu pamiętaj. I ty pamiętaj. Już ci wrócę, jeśli nie zginę. Nie giń. Raz już w Płocku, gdy wspomniał o wyprawie, powiedziała mu tak samo, nie giń. Ale teraz słowa te wyszły z jeszcze większej głębi jej duszy i może dla ukrycia łez pochyliła się przy tym tak, że czoło jej dotknęło na chwilę kolana Zbyszka. A tymczasem pachołkowie konni przy bramie trzymający juczne konie, gotowi już do drogi, poczęli śpiewać. Nie zginie pierścień, złocisty pierścień, nie zginie. Kruk go odniesie, z pola odniesie dziewczynie. W drogę, zawołał Zbyszko. W drogę. Boże cię prowadź, Matko Najświętsza. Zatętniły kopyta na drewnianym zwodzonym moście, jeden z koni zarżał przeciągle, inne poczęły parskać i orszak ruszył. Ale Jagienka, Maćko, ksiądz, Tolima oraz Czech ze swą niewiastą i ci słudzy, którzy zostawali w Spychowie, wyszli na most i patrzyli na odjeżdżających. Ksiądz Kaleb żegnał ich krzyżem czas długi, aż gdy wreszcie znikli za wysokimi krzami olszyny, rzekł: Pod tym znakiem nie dosięgnie ich zła przygoda. A Maćko dodał: Pewnie, ale i też dobrze, że konie czyniły parskanie okrutne. Lecz i oni nie zostali już długo w Spychowie. Po 2 tygodniach załatwił stary rycerz sprawę z Czechem, który osiadł dzierżawą na majętności, sam zaś na czele długiego szeregu wozów otoczonych zbrojną czeladzią ruszył z Jagienką w stronę Bogdańca. Niezupełnie radzi patrzyli na owe wozy ksiądz Kaleb i stary Tolima, bo, prawdę rzekłszy, Maćko złupił trochę Spychów. Ale ponieważ Zbyszko całkiem zdał na niego rządy, nikt nie śmiał mu się sprzeciwić. Zresztą byłby zabrał jeszcze więcej, gdyby go nie była hamowała Jagienka, z którą sprzeczał się wprawdzie, wydziwiając na babskie rozumy, ale której słuchał jednak prawie we wszystkim.
Trumny Danusinej nie wieźli jednak, gdyż skoro Spychów nie został sprzedany, Zbyszko wolał, aby została z ojcami. Wieźli natomiast moc pieniędzy i różnych bogactw, w znacznej części złupionych swego czasu na Niemcach w rozlicznych bitwach, które stoczył z nimi Jurand. To też Maćko, spoglądając teraz na ładowne, pokryte rogożami wozy, radował się w duszy na myśl, jak wspomoże i urządzi Bogdaniec. Zatruwała mu jednak tę radość obawa, że Zbyszko może polec, ale znając sprawność rycerską młodzianka, nie tracił jednak nadziei, że wróci szczęśliwie i z rozkoszą o tej chwili rozmyślał. Może to Bóg tak chciał, mówił sobie, żeby wpierw dostał Zbyszko Spychów, a potem moczydoły i wszystko, co po opacie zostało. Niech jeno wróci szczęśliwie, to mu kasztel godny w Bogdańcu wystawię, a wtedy obaczym. Tu przypomniało mu się, że Cztan z Rogowa i Wilk z Brzozowej pewnie niezbyt mile go przyjmą i że może trzeba się będzie z nimi potykać, ale o to nie dbał, równie jak stary koń bojowy nie dba, gdy mu do bitwy iść przyjdzie. Zdrowie mu wróciło, czuł siłę w kościach i wiedział, że tym zabijakom, groźnym wprawdzie, ale nie mającym nijakiego ćwiczenia rycerskiego, łatwo da rady. Wprawdzie co innego mówił przed niedawnym czasem Zbyszkowi. Mówił to jednak tylko dlatego, by go do powrotu skłonić. Hej, szczuka ja, a oni kiełbie, myślał. Niech mi lepiej od głowy nie zachodzą. Natomiast zaniepokoiło go co innego. Zbyszko Bóg wie kiedy oto wróci, a przy tym Jagienkę uważa całkiem tylko za siostrę. Nuż dziewka patrzy na niego też jak na brata i nuż nie chce czekać na jego niepewny powrót. Więc zwrócił się do niej i rzekł. Słuchaj, Jagna, nie mówię ja o Cztanie i wilku, bo to grube chłopiska i nie dla ciebie. Tyś teraz dwórka, ale wedle tego, że to roki ci są, już nieboszczyk Zych powiadał, że czujesz Bożą wolę, a to temu kilka lat. Bo ja tam wiem, mówią, że jak dziewce za ciasno we wianuszku, to ci sama gotowa szukać takiego, co by jej go z głowy zdjął. Ma się rozumieć, że ni Cztan, ni wilk, ale jakoże miarkujesz? O co wy się pytacie? Nie wydasz li ty się za kogo bądź? Ja? Ja mniszką ostanę. Nie powiadaj byle czego, a jak Zbyszko wróci? Ale ona potrząsnęła głową. Mniszką ostanę. No, a jakby cię pokochał, jakby cię prosił okrutnie. Na to dziewczyna odwróciła zarumienioną twarz do pola, ale wiatr, który właśnie od pola wiał, przyniósł Maćkowi cichą odpowiedź. To nie ostanę.